Pokażę Wam dziś oraz opowiem o tej fantastycznej, nietuzinkowej roślinie, jaką jest kordylina australijska. Jest to roślina, która w naturze, jak sama nazwa zresztą wskazuje, pochodzi z rejonu Australii oraz Nowej Zelandii, gdzie tworzy tam wysokie drzewa. W naszym zimnym polskim klimacie roślina ta może być traktowana wyłącznie jako roślina tarasowa oraz pojemnikowa. I na zimę taką roślinę po prostu trzeba zabierać, gdyż kordylina australijska toleruje tylko niewielkie spadki temperatur. Na rynku ogrodniczym dostępnych jest kilka odmian kordyliny australijskiej. Są takie, które mają trójbarwne liście, ale są również takie, które tutaj widzimy, które ja posiadam. Po mojej prawej stronie jest odmiana o bordowych liściach Red Star, a po lewej stronie widzimy dosyć młodą sadzonkę i jest to podstawowa forma kordyliny australijskiej, zielona. Jest ona najbardziej odporna, najbardziej odporna na minusowe temperatury, bo wytrzymuje około minus osiem stopni oraz najbardziej odporna na wysokie nasłonecznienie, gdyż chociażby ta kordylina Red Star nie lubi zbytniego ostrego słońca, dlatego też musi być sadzona w półcie, sadzona, <laughs> po prostu musi stać w półcieniu. Natomiast ta może stać w miejscu, gdzie tego słońca jest dosyć dużo. Odmianę Red Star posiadam od dwa tysiące ósmego roku. W pierwszych dwóch latach uprawy zdecydowałem się, wtedy mało wiedząc, tak naprawdę nic nie wiedząc o uprawie tej rośliny, posadzić do gruntu. I to był błąd, ponieważ roślina każdego, każdej zimy, po tych dwóch zimach, e, traciła całą część nadziemną i odrastała z powrotem z korzeni, pomimo tego, że była bardzo solidnie przykryta jedliną. Dlatego też po tych dwóch latach uprawy gruntowej zdecydowałem się, że posadzę ją do donicy i to był dobry ruch, ponieważ roślina ta w tym momencie ma ponad dwa metry, czyli po czternastu latach uprawy w donicy, która w zasadzie nie jest zbyt duża, bo około piętnastolitrowa, i jestem sam zdziwiony, że ta kordylina rośnie w tak małej donicy i to całkiem e, fajnie, całkiem dużo, całkiem duża.
A ta zielona kordylina, był to prezent jakoś trzy lata temu. Otrzymałem małą sadzonkę bez korzeni chyba od znajomego mieszkającego w Wielkiej Brytanii. I ta kordylina przez te trzy lata urosła do około stu pięćdziesięciu centymetrów i bardzo szybko też rośnie. Jest ona łatwa w uprawie, tak naprawdę nie imają się jej żadne szkodniki, oprócz czasami rdzy, która może pojawiać się na liściach. Wtedy też taką kordylinę należy opryskać preparatem grzybobójczym, ale jest to niezwykle rzadkie zjawisko, żeby kordylina w naszym klimacie chorowała. A kordylina lubi dosyć wilgotny klimat, niezbyt gorący, dosyć nawet powiedziałbym chłodny, gdzieś w granicach dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni latem. W takiej temperaturze czuje się po prostu najlepiej. Kordylina australijska nie lubi zbytniego przelania podłoża, to znaczy, że woda nie może zbyt długo zalegać w korzeniach, gdyż wtedy może dochodzić do gnicia tej rośliny. Nie lubi też przesuszenia, gdyż wtedy niestety może się tak zdarzyć, że roślina będzie nam ym, tracić te liście, po prostu roślina ym, będzie je gubić i ym, roślina ta będzie miała brzydkie liście z biegiem czasu, jeśli zostanie chociażby raz bardzo mocno przesuszona. Dlatego też dbajmy o to latem podczas dużego upału, aby tę roślinę solidnie nawadniać. Jeśli chodzi o glebę, gleba musi być przepuszczalna, dosyć żyzna, o odczynie obojętnym. Na takiej, w takiej glebie w donicy będzie się czuła najlepiej. Ja osobiście kordylinę zimą wystawiam, jeśli tylko temperatura przez dłuższy czas jest na plusie. Tej zimy to mało minusowych dni było, więc tak, na, tak naprawdę roślina ta stała tylko w zamknięciu przez część grudnia oraz gdzieś tak przez trzy tygodnie w styczniu. Przez cały luty jest na zewnątrz, gdyż temperatura zimą dla kordyliny powinna wynosić poniżej dziesięciu stopni. Dlatego też jeśli nie mamy zbyt chłodnego pomieszczenia, w którym możemy przetrzymywać taką roślinę, no to może być problem, ponieważ roślina ta może nam po prostu nie przeżyć zimy albo będzie zbyt wyciągnięta, zbyt osłabiona po zimie. Roślina ta po prostu musi przejść okres spoczynku.
Jeśli mamy u siebie w ogrodzie albo planujemy egzotyczne rabaty, to taką kordylinę śmiało możemy postawić na takiej rabacie. Ona będzie bardzo fajnie wyglądała chociażby z kannami, z palmami oraz z daliami, gdzie te rośliny po prostu fajnie ze sobą kontrastują, fajnie się dopełniają i wyglądają naprawdę całkiem fajnie. Zresztą generalnie ta roślina jest bardzo taka uniwersalna i sprawdza się tak naprawdę w ogrodzie w każdym miejscu jako roślina doniczkowa. Natomiast jeśli chcemy ją oczywiście posadzić do gruntu, to wiadomo, trzeba bardzo mocno ją wtedy dogrzewać, ale najlepiej wtedy sprawdziłaby się wyłącznie ta, zim, ta zielona odmiana, ta zielona kordylina, która wytrzymuje spadki do około minus ośmiu stopni, gdyż Red Star znosi temperaturę do około minus trzech stopni. Minus pięć to już tak w takich przypadkach, gdzie roślina jest dosyć duża, ale wtedy możemy się liczyć z tym, że kordylina nam po prostu może stracić część tych liści. I jeszcze takie dwie ciekawostki. Kordylina jest określana przez wielu ogrodników jako kapuściana palma, gdyż wielu przypomina ona właśnie tę roślinę, palmę, do której, z którą bardzo często jest też mylona. Natomiast mnie osobiście przypomina ona bardziej, nie wiem, jukę rostratę chociażby, czy też dracenę. Drugą taką ciekawostką jest to, że botanicy nadali jej nazwę kordylina, z łaciny cordyline, czyli, czyli kordyle, gdyż dla niektórych botaników korzenie tej rośliny przypominają właśnie maczugi. A ja na sam koniec chciałbym zaprosić do obejrzenia kolejnego odcinka Roku w Ogrodzie, gdzie będę opowi- opowiadał właśnie o tej, o tej fantastycznej roślinie. Możecie ten program zobaczyć na antenie T V P jeden, T V P trzy oraz T V P A B C. Natomiast jeśli spodobał, spodobał, spodobał Wam się ten materiał, to oczywiście zapraszam do lajkowania, zostawiania e, subskrypcji oraz do komentowania. Jeśli macie jakieś pytania, no to śmiało oczywiście możecie je zadawać w komentarzach. A jeśli macie jeszcze jakieś inne doświadczenia w uprawie tych roślin, to oczywiście jestem bardzo chętny przeczytać takie, takie komentarze.